Yy, Witam was serdecznie, widzowie, i yy, w tym odcinku to krótki odcineczek. Yy, ze mną jest Tidy Team.
Siemano, siemano. I oczywiście dzisiaj chcemy przedstawić wam akurat taki kanał, jak widzicie na ekranie.
Tutaj macie taki kanał, który jest y, dopiero stworzony. To jest stworzony przez nas we dwójkę kanał o nazwie Wiesiek i T T Tam, czyli Tidy Tam jakby, tylko że no. Mamy trzy filmy, mamy opis, mamy playlistę, kanały mamy też.
No oczywiście
Jeszcze jeden tutaj będzie, tu mamy też. I co? I zapraszamy tutaj na kanał. W opisie macie link do niego i widzimy się, jak tu wbijecie. Będzie live też. A więc no. Nara.